Cześć, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym szóstym odcinku z najbardziej nieoglądanej serii na YouTubie i na moim kanale
P H P. No.
Martwi Cześć.
pod tytułem Amerykańska ekspansja. Jest ze mną dzisiaj więcej ludzi. Jest ze mną M dwieście A K W, wujek Johnny z Ameryki.
Ja. Ja.
Nie, ty. Jest ze mną Bebik, A K Piotr, Kazie.
Wina.
Ej, zbierasz trzydzieści dziewięć kamieni, Nikaś, ty. Tu jest Piotr. E, czekaj, bo to ci muszę pomóc. To jest problem z tym, bo okazało się, że przyczepa, która miała być do kamieni, nie nadaje się do kamieni. W sensie nadaje się, ale z drobną pomocą. I jeszcze jest ze mną e, Mati, Mati.
Zjebali.
Odezwij się.
A kamer.
Jestem, jestem.
Dobra, tym sposobem dostaliśmy licencję na tworzenie filmów dla dzieci. <laughs> Bo mam Matiego na odcinku. <laughs> Nie no, sorry, musiałem cię tak zjechać, nie?
Nie ma za co trzymać.
Dobra.
Weź się, że tak.
E, pieniądze na koncie uciekły, bo mi Bebik Trep jeden niedobry, niemyty kupił Ideala na promocji. Nie pokażę wam, że jest promocja na niego, bo już jest kupiony. Ale musi...
A ja akurat wchodzę do sklepu i patrzę, jebut, nie ma go. Tak zniknął. W sensie był i od razu zniknął.
Mhm. No.
Czaisz czatę?
Tak, tak.
Bez ciebie to ciężko.
Tak więc mamy sobie takiego ładnego Ideala, co prawda najmniejszego, bo po co nam większy. Czemu ten header wziąłeś taki mały?
No jedyne dwanaście metrów.
To jest ta dwunastka?
No.
Jaja se robisz.
Ta.
Nie. Przecież on jest taki mały.
Dwunasta.
Eee.
Ja. P H P.
Było dwanaście.
Ej, bez kitu.
Przyszli cygany i ucięły.
<laughs> Bez kitu, nie? On się mały wydaje.
Cygany. No bo ten Rydzyk dał dwa kluczyki.
To te... Dobra, no to... No ale Klasowski, Klasowski ten trzynastometrowy... No a czemu go wziąłeś na tym wąskim tym wózku?
Bo on ma downa.
Jed... Z tymi bliźniakami z przodu.
Nie ma ich.
W sensie z tymi kołami tak blisko siebie.
No bo jedyny był.
No to zawsze są dwa wózki. Nie gadaj, że był jedyny, zaraz ci sprawdzę i ja zobaczę. Nie, bez kitu jedyny. Dobra, nie mam pytań. Eee, ale dostaliśmy na testy drugi header, który został na tamtej gospie, więc no.
Ja, P H P.
Możliwe, że będziemy mieli troszkę szerszy header, bo...
Troszkę się tam dogadałem, troszkę podkręciłem wydajność silniczka w, w Deutz-Fahrze, więc jest szansa, że pociągnie szerszy header.
Majster! Majster, nie umiesz tego normalnie zaparkować? Tylko na...
Ale to do mycia idzie.
To jest majster, tego nie ogarniesz. E, teraz pytanie za sto punktów, czy on nam wejdzie do wiaty?
Nie. Nie. Za mała.
Nephew, możesz, y, możesz ten, sprzęt będziesz odkładał. Ja umyję, a to...
Te, bo header, bo, bo, bo header nie wiedzie, bo header, header wiedzie, ale...
Nie!
Nie, header na długość będzie za długi.
Jest tyle kamieni, że ja po jednym przejściu mam trzydzieści dziewięć procent.
No.
E, właśnie, co tu jest tyle tego syfu?
Ja będę myć.
Czekaj, bo teraz trzeba pomyśleć.
Ale przy...
Ale...
Bo my już mamy wszystko gotowe, nie?
Ja mam najlepszego skina.
Mulcher i, i tata idzie do ten. Dobra, to my i to. Ja to zaraz naprawię. Póki jeszcze... A nie, dobra, ja nie będę naprawiać.
Ja coś dla mnie do...
Nie będę naprawiać. Nie, protestuję. Dobra. No zaparkuję kombajn. Czemu on nie do, do, domyka tej tej?
Ej. Czego?
Ruły. Widzisz? Patrz, jest niedomknięta u mnie.
No bo ona jest schowana do tyłu, ugięta.
Ale ona nie jest zgięta do końca. U ciebie też?
A. No.
Kurde. Ja rozumiem, że on jest, ja rozumiem, że on jest używany, ale to jeszcze było siłownik rozwalić.
A to jak...
To mogli choć siłownik wymienić.
Nie. Wiesz, o co chodzi? Bo jakby domknął do, tak do końca, to tak czy tak ona by wystawała.
No nie. Dobra, majster, wyjdź stąd, bo nie umiesz trafić w to.
It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler.
Super, mam dwóch wujków Johnnych.
<laughs>
Ej, a widzieliście to, że po prostu... Y, zauważyliście,
Czemu wie... Ty nawet nie umiesz po prostu wjechać do tego? Dobra, daj mi to.
że jak się jedzie, to gościu sobie tak macha głową, tak lewo, prawo?
Nie.
No tak, se jedziesz w prawo, a ten jedzie w lewo.
Głową macha.
No Yamaha, Yamaha są.
Yamaha.
<laughs>
Yamaha, Kawasaki. Pozdro dla kumatych.
K T, K T M na wstecznym. <laughs>
Trzeba stanąć tak, żeby to jedno koło było prawie w tym, a to drugie było nie w tym.
No tak.
W ogóle czemu to jest tyle zastrzałów w tej wiacie? To mnie zastanawia.
Ameryka.
Ja bym tu te zastrzały...
Podjedźcie ktoś tirem.
Tego zastrzała bym wywalił, to bym walnął zastrzał z przodu i to bym zrobił przesmyk. I tam bym zrobił zastrzał, no nieważne.
Ej, podjedźcie ktoś tirem.
Ty, a
Inaczej, co?
architekt.
Podjedźcie ktoś tirem.
Dobra. Inaczej, Hyniek by w ogóle te zastrzały wyciął. <laughs> Bebik, ty byłeś w tej wiacie u nie... w tej wiacie u niego?
Nie, dobrze.
To z tyłu? Tam były dwa słupy, tam były dwa słupy, nie?
Bo ja sobie sobie wywalił.
W sensie był słup na środku, z lewej i z prawej. I on ten słup wyciął, tak na wysoko, żeby mógł saturę, ten, trzydziestką z turem przejechać, żeby mógł gnój wybierać.
Mm.
Bez kitu. Jest taka wiata i jest słup ucięty do tego miejsca, gdzie on się rozdwaja, nie? I ta wiata dalej stoi, więc no. Co mogło pójść nie tak?
Ej, podjedź za mną.
No, podjeżdżam.
Czekaj.
To Elcho jest śmieszne.
A jak ja podjadę tak, to będzie na ukos bardziej i będziesz umiał cofnąć? Cofaj. Chyba to tak nie działa. Nie. Nie, po prostu.
Ja pierdolę.
O!
Po prostu ta przyczepa ma zawis- zawieszenie za wysokie.
O Mati.
O nie, teraz dostanę jeszcze demon- demonetyzację, nie?
YouTube Kids.
<laughs>
YouTube Kids.
Wytniesz.
Poszło.
No to tak jakbym miał monetyzację włączoną.
Ten. Ee,
Taki suchar. Dobra, e, bo nic w sumie nie robię. Ja w ogóle włączyłem nagrywanie? O, oczywiście, że nie włączyłem.
dwanaście metrów jest takie krótkie.
No standard.
Pio- Piotr za ten.
To cały ja.
Za jak filmik dopiero wyjdzie, to mamie pokażę.
To cały ja,
<laughs>
O ty.
oczywiście, że nie włączyłem nagrywania. Dobra, e, ej, to co, stawiamy tutaj szklarnię przy tej drodze, nie?
Wszędzie je, chłopie.
Nie.
A co tu chcesz postawić? Tak to zostawić?
Wiesz co tam postawimy? Panele słoneczne. Sprawdź sobie budowa i energie odnawialne tam postaw jakieś.
Ja wie... Nie, no nie mamy kasy.
Ale wiesz, jakie to jest opłacalne, gościu.
Ja wiem, że to jest opłacalny fest.
To po części raz, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście będzie szło. Albo te po jedenaście tysięcy milion tego ponastawiamy.
Wiesz... Jakby ci to
Matthew.
Albo po siedem tysięcy.
powiedzieć, jakby ci to powiedzieć, moja matka stwierdziła, że... W sensie namówiłem matkę i jest prawdopodobieństwo, że... że założymy sobie fotowoltaikę w końcu.
A właśnie u nas.
O!
A ty nie masz przy...
Dostaliśmy achievement, ekspansja terytorialna. Nie, nie mam. W sensie już matce mówiłem parę lat temu, ale ona stwierdziła, że niby to się na nasze rachunki nie opłaca.
A,
I, wych... I mówię, że osoby, którym by się ta instalacja zwróciła po dziesięciu latach, a założyli ją pięć lat temu, to już aktualnie spłacili siódmy rok, a ona do mnie jak to? No bo ceny prądu poszły do góry dwa razy.
a ten, a te panele na słoneczne, co ty masz, no to co to jest? To nie jest?
Ja mam na wodę, to jest na wodę.
Wodę.
To już mam pięt...
A.
to już mam... Trzy... Czekaj, czekaj. Od dwa tysiące siódmego.
My mamy na wodę, a to ja się wtedy urodziłem, iks de.
Mhm.
<laughs> A to my mamy?
Tak, bo to było rok po śmierci dziadka montowane.
Co?
No. Upy, no, upy, upy.
To było?
Jak przyszła kasa.
Chłopy, jaki
Kurde, to ta beczka na wodę, to ta, ta beczka na wodę już ma czternaście lat. I wiesz, gwarancja się skończyła cztery lata temu, ona jeszcze trzyma, nie? <laughs> Ale spokojnie, jak się rozleci, yy, to najprawdopodobniej będziemy...
Mm.
To już chcę taką z buforem, nie? W sensie namawiam matkę na taką z buforem.
Nowy dom.
Jak premium.
pier...
Te, nie żeby coś, ale ja
Tu.
A dlaczego bufor?
bym... Nie żeby, co, nie żeby coś, ale ja bym tu kupił zakład krawiecki.
Przecież my nawet owiec nie mamy tej wełny od nich nic.
Ale nie mam, jak nie, tkaniny mamy.
Ale te owce tak tę wełnę produkują, one...
Wolno, nie?
Ach.
Tysiąc litrów na dzień.
No. To było yy, na ten, kurniki dwa postawić kolejne.
Straszne to jest.
Nie mam pieniędzy teraz.
Ale one są strasznie łatwe te. Dajesz sto tysięcy i się nie zwracają nigdy. <laughs> Łatwe to jest.
Co, kury?
Nie, owce.
Nie no, owce, owce się jeszcze nie zwróciły, bo jeszcze tego nie sprzedaliśmy, nie? I wywaliliśmy na to dwieście, jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy na to wywaliliśmy, bo stówę prawie za jeden, stówę prawie za drugi i plus koszty owiec, no, jakieś dwieście
Postawiłem pięćset kilowatów.
Ty to zrób.
pięćdziesiąt tysięcy. Plus jeszcze maszyny do tego, Boże, poświęcony czas.
Dlatego najlepiej kury postawić. Jaka z tego jest kasa?
No.
No to kury się nas zwróciły dopiero teraz, po dwóch sezonach.
Nie.
No, tak, w sensie po sezonie, no.
Nie.
Bo teraz dopiero jajka sprzedaliśmy pierwszy raz.
Po sezonie. No, bo, no.
No i to jest opłacalne.
Ale my zarobiliśmy.
No, ale owce jak sprzedamy, to też się zwrócą, tylko nie ma ceny teraz na to.
Się zwróciły dwukrotnie.
A my zarobiliśmy trzysta tysięcy na, yy, dwieście. Na jajkach wtedy.
To co robimy? Albo olejarnię. Nie, bo tu kurde będzie mało miejsca, jak tu będę stawiał te budynki.
Olejarnia to bardzo dużo z czasu.
To by trzeba było dwie.
<laughs>
<laughs> Ale czekaj, a płatki zbożowe co tam trzeba? Rodzynki, dobra, to nie. No nie no, ten krawiecki byłby spoko, dobra, bez sensu.
Ej, a jakby tam postawił na tym uskoku winogrona?
Go, go.
Ale po co ci winogrona, gdy będziemy tego zbierać?
Matthew, bierz tego case'a my jeszcze.
Ja bym tu wiatę postawił. Taką, za, taką z fotowoltaiką.
Ładnie się teraz.
A bredalkę do tej stodoły tu po prawej tam, bo ona zawsze tam stoi.
Do której?
Do tej czerwonej.
Bredalka stoi na dworze. Ona nie wchodzi do stodołów.
Nie chodzi?
W sensie do tej z tyłu. Do tej z binem.
Do tej...
Tam maszynka do kamieni z reguły była.
Ta, ta.
No możesz w sumie dać, bo się niby zmieści.
Się zmieści, bo to od jednej strony się wjeździe, od drugiej.
No to dobra, ale to tą dużą samozbierającą przestaw pod strych. Bo ona jest na dworze, szkoda jej, nowa jest. Całkiem nowa. To tamta już jest stara, to już tam może stać. No nie wiem, to...
Tak.
Ta Bergmanka ma... Ach, ona się zwróciła.
Ej, ja bym tu dał te, ja bym tu dał te szklarnie. Czy nie?
Dawaj.
One są takie małe? To tego tu wejdzie gwizdu, trizdu i no... Dużo. <laughs> A wiecie, <laughs> ha, ha, myśleliście, że to powiem, haha, nie. Nie dla psa.
To.
No, świzdu, gwizdu, wejdzie ich. Dużo. Nie zależeli, nie?
Albo mi.
Chyba wywali z serwa.
No.
Bo ten się bawi.
Haha, bardzo.
I że w płot przypieprzył.
Bardzo śmieszne.
Do której to dać tej stodoły, berdelkę?
Ej, Bebik i Matthew, a wy y, dwa osobne farmingi kupywali?
To.
Ta.
Kurde.
A co na jednym weźmie chłopie?
A też y, przed premierą?
Tak.
Ta.
I na Steamie wszystkie, y, oba?
Nie.
Mhm.
Na G dwa.
Jakie dwa?
On na G dwa, ja na Steamie kupiłem.
Ale macie ze Steamowe wersje, o to chodzi chyba, nie?
No Steamowe.
Bebik, mo- y, Matthew, możesz tego wysłać.
Matthew.
Ej, ja chyba kupuję tego Rasta, nie?
Ja mam Snowpassa.
Nie przejedziesz. Za dużo wełny.
Ja chyba kup...
Yeah.
Żeby ci pomóc.
Znajdźki to opłacalny biznes. A nawozy na usługach też.
<laughs>
<laughs> X D.
A Piotrek... Albo ten.
Który?
No ty.
A, no.
<laughs>
Y,
To jest majster.
Nikt tak na niego nie mówi, nie?
gdzie dać pedalkę?
Nie zajarzył.
Co mówisz?
<laughs> Nie zajarzył, bo nikt tak do ciebie nie mówi. Dobra, nieważne, ty też nie zajarzyłeś, widzę.
A, ta.
Majster, jak ci mówią w domu?
<laughs> Normalnie, normalnie bym powiedział, znając go, by się wyciszył pewnie teraz, nie?
E, wodu?
Że się chłop wyciszył.
O! Wywaliło nas.
To ja?
No nasz
Serio? Jak? Przecież ja mam... Na Discordzie mam trzydzieści pięć. Pingu, aha, super. Teraz internet podskoczył.
Kup normalny internet.
No ja nie mogę, ten internet jest beznadziejny, nie?
Budzą mnie ten.
Działa, działa, działa i naraz stwierdzi, dobra, to zrobimy sobie dwie minuty przerwy i dalej działa.
Kurde.
Ej, pisze, że są cztery osoby na serwerze i nie można wbić X D.
O!
Serio?
No.
X D jaka peka. Jaka beka, czekaj, zaraz to zmienię w ustawieniach, dam na osiem.
Peka?
No pisze, że jest nas czterech i nie wywala. No serio.
Wiesz co? Ja lepiej dołączę do Kachel. Kachel.
<laughs> Kachel.
Gospodarstwo rolne Kachel.
Czekaj, bo to w ustawieniach było, sorry.
Kachel.
P G.
Sorry, nie jarzę trochę. E, dam.
Dalej nie załapało, że nas jest...
Dobra, masz na osiem ludzi. Dobra, ej, nie mamy kasy tyle, żeby szklarnię zrobić. Bierz kredyt, dobijajcie i bierzcie kredyt.
Wszyscy.
Daj mi uprawnienie, bo ja...
<laughs> Kredyt pięćset tysięcy.
O.
Um.
Majster nawet nie przyzwyczajony, że ma uprawnienia.
<laughs>
A komu to potrzebne?
Zawsze się pierdzielał.
Oczywiście synchro, nie?
Mhm.
Najlepiej zawsze dołączyć ostatnim.
Ja mam sto procent, co? Hit the road.
A ja o zero mniej.
Don't you wanna fight no more, no more, no more, no more. Czemu na pół mamy ustawione?
Gdzie jest John Deere?
Ja nie mogę, gdzie są te procenty?
Ej, w ogóle y, się wam pochwalę. Jak byłem na Bednarach, teraz mi się przypomniało.
No. Pożal mi się, no.
Y, tych widziałem, y, kuzynów, agrokuzynów szli sobie z kamerką.
A, super.
Ej, majster, gdzie ja jestem?
Myślałem, że golca.
No.
Patrz, gdzie ja jestem, ja byłem na innym polu.
X D.
A mnie ten, mnie wywaliło, ja dołączam właśnie teraz.
To płocie. Ich też
Ja nie mam jak.
Patrz, patrz, gdzie ja jestem.
wywaliło, nie wiem czy wiesz.
Gdzie ja zajechałem w ogóle? Szok i niedowierzanie.
E, bo bredalka nie wchodzi.
<laughs> Bredalka nie wchodzi.
No to gdzieś tam
Haha.
ustaw tam z tyłu, obok.
Popieści, co się popieści, to śmieci.
Ja pierdzielę.
Ja nie mogę, znowu któryś dobija. Ja te szklarnię chcę postawić. Weźcie mi kredyt na te szklarnie. Czy nie?
To dawaj te.
No to, to ci nie dam, no jak nie umiesz, to nie wiesz.
Muszę uprawnienia Kubie zabrać, bo on się za bardzo rządzi.
Okej.
Właśnie. O to, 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 to.
Piotrusiowi trzeba zabrać uprawnienia, bo ma demona.
Wystarczy.
Dość.
No nie, no baby.
Ej, bo ja mam pełne kamieni.
Nie gadam z kołami.
Bebik, no nie tyle.
Ja myślę, że chcesz dziesięć szklarni, a to tak sto tysięcy.
Ile tego kredyta chcesz?
Jedziemy z pałami. Pały jadą z nami, jak oni jadą z nami.
Ej.
Majster dwieście fajny. Nie to co ty, Mateusz.
Co? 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 Co za herezję?
Hit road, Jack. Don't you come fight no more, no more, no more, no more. Oh, be. Bomba. Oh, mono, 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 mono.
Czemu nie ma super stringa?
No bo on nie działa na maszyny.
Masakra.
Właśnie, ile można...
Jesteście.
Ja i znowu mnie wywali.
Też.
Co?
Ile, ile można mieć najwięcej kredytu?
A jednak.
W sensie wziąć?
Pół miliona.
pięćset.
O.
pięćset, no.
Bo potem nie masz zdolności kredytowej.
<laughs>
Jest to niewypłacalne po prostu i tyle, no.
Zadzwonisz do Dawida Kurczewskiego.
Physical.
O, sorry.
Ej, majster, weź podjedź bardziej ten.
Tu jest bardziej skarpa, tu z przodu.
Pią, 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 pią.
Tu.
Pią, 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 pią. Pam, param.
Dobra?
Sprawdzamy. Uwaga, testuję.
Ogień.
A weź przewróć tam przyczepę.
<laughs> A nie idzie. Bo ja bym musiał mieć paletę czy coś. Żeby czymś popchać.
Popchodź.
<laughs>
Popchodź. Co to znaczy?
Nie da rady.
Właśnie
To tak, patrz ile brakuje, tak. Jakby to było na tej wysokości, to było fajnie.
No. Poka mnie ten tego sprzęta.
Dobra, szklarnia, lecimy dalej.
Czekaj, stój, stój, stój.
Trzeba szerzej stawiać po prostu i będzie git.
Ale pięknie ustawiłem.
Ja mam pomysł, majster, patrz to, patrz to.
Jestem dumny z siebie.
Chodź tu.
Mm. O kurde, ale laga miałem.
Debil. Ja pierdolę. O!
Boże.
Ja.
Boże.
Ja pierd... Jaki lag!
Teraz pójdzie.
Który wziął?
Majster,
Skąd mamy tyle pieniędzy?
ej!
Ej, no właśnie.
Co? Prawie milion!
Co?
Ja się boję, ja się boję wejść w nasz kredyt, nie?
Ej, co jest?
<laughs>
No, fajnie, osiemset siedemdziesiąt pięć
Mati!
Ja nic nie zrobiłem!
tysięcy. osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy kredytu mamy.
I nawet tyle nie można.
Jakby ci to powiedzieć, my jesteśmy zaufani i mamy zdolność kredytową na poziomie mi...
Ja nic nie robiłem!
Aha, dobra, bez limitu.
To chyba ty...
A.
A kto to wziął?
To, to.
No właśnie, kto to wziął?
Ej, trzy razy sto tysięcy to
No, ja nie wiem, ja budowałem.
Ja też.
jest...
Czekaj, stój, stój, stój. Kurde, weź tam cofnij, bo to idzie dobrze.
Bo ja wziąłem sto tysięcy, a co jeśli się zlagowało i jakby myślał, że ja to trzy razy wziąłem?
Ja pier...
A może... Bo ty brałeś i może ci wywaliło i to dlatego?
No.
Nie wiem, ja oddaję powoli sobie.
Czekaj. No na pewno nie, bo ja nie mam przecież... <laughs>
Ja muszę usunąć.
Weź na most wjedź, majster.
A może... Właśnie.
Ja muszę trzy szklarnie usunąć, bo się źle postawiłem. No.
Co
Pierdziele.
Troszkę nam...
to za schodek?
Troszkę mamy lewitujący asfalt. Bardzo nie, tylko troszkę.
No. Tu taka trochę lewitująca.
Czekaj, majster, czekaj. Jak cię popchnie pociąg, będzie syf.
<laughs> Co to jest?
A znając nasze szczęście, to zaraz pociąg wyleci.
A ty polecisz
<laughs>
<laughs>
na tysiąc metrów dalej. O kurde, ja się nie zmieszczę. Daję, patrz, dawaj, majster, dawaj.
Co? Już? Czekaj.
Dawaj.
No wy robicie tam dzieci.
Kuba, patrz jaki system wymyśliliśmy.
Tu chłop.
Ja pierdzielę.
Stop the damn train! <laughs>
<laughs> Damn train.
O!
Damn train.
Ło!
Jest! Da radę! Patrz, jak to wygląda!
Je.
Przez
Ło.
Ja pierdziel.
deski, przez filtr.
Co wyście zrobili?
Filtr z desek.
<chuckles> To jest te sitko i to tak ten.
No dzitko.
Gdzie wy jesteście?
Sitko!
A te wielkie zostają na torach. Zobacz sobie, Kuba.
O!
Widzę, no.
Nie no, my na mostek wjeżdżamy i wysypujemy.
Serio? Ale kozak!
Ha.
A to sitko musi być, żeby
A ty nawet nie widzisz.
Do, no widzę, ja tu, ja tu lecę edytorem, bo ja edytuję teren.
to zarysować.
A, ale my mądre chłopaki jesteśmy, majster.
Zarobiście! Ej, ja się tak zastanawiałem, czy się by dało na tory wjechać i z torów zrzucać z tego mostku, ale jak, jak przez niego przenika, to jeszcze lepiej.
To jesteśmy po prostu inżynier.
No.
Majster.
Kurde.
Politechnika.
Normalnie, jakbyście byli na Polibudzie, to już macie zaliczony semestr, nie? Ja w sensie, zaraz, zaraz magister inżynier.
Jak coś, pamiętajmy, majster, przez deski przechodzą kamienie.
Tak.
Trzeba zapamiętać, to jest wiedza bardzo potrzebna. dziesięć ciekawostek y, z farminga. Przez deski przechodzą kamienie. Miejsce jedenaste.
To takie...
<chuckles>
<laughs> Nie miejsce ostatnie, kto pytał.
<laughs> I tabelę zamyka. Twoja mama. Łe? To taki dziwny śmiech.
Majster jest pierwszej w kategorii ciasta, co? Się
Co to?
No.
zastanawiam. Ej, czemu tych kamieni tu jest tak mało, a tu jest tak dużo z przodu?
Zapytaj się ich.
Farming Simulator Night.
No bo farming tak se chciał.
Bo tu majster <laughs> jeździł podwójnie.
Bo tak Pan Jezus powiedział. <chuckles>
<laughs> Bo majster myślał, że rozsiewa y, pszenicę, a rozsiewał kamienie.
Mnie śmieszą ci ludzie, majster, co robią w tych opcjach, że na przykład z pięciu metrów robią pięćdziesiąt metrów. I po, znaczy pięćset tysięcy metrów.
A.
I potem jak oni jadą, to nawet nie widać, że to wybrało, a to bierze z tak daleka.
Mhm.
Jakieś timelapserzy jedne.
It's Friday then, the sun is mine work.
A ty spokojnie.
Ty i co, wy Zetora naprawili już ostatnio? Bo uszczelki mieliście robić, co nie?
No nie, nie ma mechanika. Trzeba mechanika.
A słyszałeś, co się stało dzisiaj?
Kurde.
No zasilarkę zepsuło.
To wy dzwońcie do Agrounii, niech sielarkę s- <chuckles>
No, zasilarkę muszę sfinansować. Nie mam pieniędzy.
Ścielarkę.
Musimy zasielarkę.
<laughs> Ścielarkę.
Daj, zasielarkę potrzebujemy.
Wiecie co?
Unia Polska da nam moc.
Ej, co ja mam robić?
Kupę w majty.
A weź
Nie wiem.
Właśnie, <unintelligible>
uciekaj.
Misję!
Właśnie, jak my dawno nie robili.
Orka za dwa kafle.
Dawaj orkę! Uwolnić orkę!
Aha.
Uwolnić orkę.
<laughs> Ja wezmę na największe pole i powiem, że mi się chce spać.
Kamienie! Kamienie, kamienie. Dobra, idę.
Wujek Bokull miał jeden odcinek o nazwie Uwolnić orkę. I tam orał całe pole.
Jeb, znowu mi wywaliło. Ja myślałem, że laga mam, a ja wyłączony tempomat w miejscu <laughs> stoję.
Znowu wysadził mi dom.
<chuckles>
Czemu nie mogę przyjąć?
<laughs> Bo nie masz uprawnień.
Bo nawet nie jesteś na...
Dawajcie mi pole jedenaste.
Ty nawet nie jesteś na gospodarstwie, a nie jesteś.
Albo nie, nie, nie.
<laughs>
Albo dobra.
Wziąłem.
Wziął dziesięć. <laughs>
<laughs>
Chciał cię.
Takiego laga.
Jaka beka. Dobra, starczy tych pól. No, znaczy się szklarni. Szklarnie są spoko, bo one cały rok działają.
No.
No. No.
Nie to co w Polsce.
Ale niezły Johander.
W Polsce nie działają wcale.
Deer.
<laughs>
Farming Simulator dziewiętnaście.
O.
Ej, bo ten John Deere nie umie tego unieść.
Czego?
No tej, tego kultywatora.
Jaki kultywator?
No kul...
Ja...
Amazonę.
Co? A nasz John Deere?
Nie, po prostu John Deere z tego kontraktu nie umie tego.
To mamy kontrakty? Ja myślałem, że jesteśmy niezależni.
Znaczy no z tego. Ja pierdzie.
Jak polskie feministki, co?
O.
Ej, widzieliście ten film, że tam baba,
Nie.
Patrz to.
yy, baba
Patrz.
Masz go podniesiony.
mówiła, że wiesz,
No tak, ale patrz teraz, jak podniosę.
Dobra, nie patrzę. <laughs> Dobra, nie patrzę.
To do...
Mówienie, majster?
A nie, dobra. Tam się coś jakoś zbagowało.
Kurde, ładny.
Mów, majster.
ja cię
Ładny ten ideal. Tylko czemu go Bebik kupił?
Cicho, majster mówi.
Bo jest głupi.
Ideal to jest najlepszy ten, bo Fendtem też.
Ale czemu ty go kurde kupiłeś? O to mi chodzi.
Jaka mapa, Bolusiowo V dwadzieścia.
V dwadzieścia.
babułki.
Kurde, jąderek bardzo niezły.
Jąderek?
I on jest...
<laughs> Jąderek, no.
Pięć jąderek?
A wiecie co? Ja idę spać. <laughs>
<laughs>
Już wczoraj tak był, co?
<laughs>
Wczoraj tak zrobił. Historia lubi się powtarzać.
Wczoraj już tak był.
Wiecie co? Bo historia lubi się powtarzać, idę spać.
<laughs> Ej, gdzie beczka?
Ja tak zrobiłem, majster, przy tym siewie.
Że?
Że to pszenicę zasialiście.
Godzinę wegetacja.
No.
Te, oddaj tira. Daj go!
Gdzie jest tam?
Nawet go nie parkuj, ja jadę tankować.
No.
Daj go zaraz.
No właśnie, ja po... Czekaj, ja pod beczkę podjadę. Gdzie ona jest? Weź znajdź na mapie.
A to czy chcesz ty jechać po wodę?
Mogę ja jechać.
No to ona jest chyba zacofana tam koło miodu.
Ja...
I wy, wyładuj...
Woda jest zacofana, a okej.
Bo ja tam cofam na końcu. I wyładuj ją tam, a... Zresztą miód trzeba znowu zrobić, bo ja mam taką tendencję, że zapominam o tym miodzie pieprzonym.
Ja.
Ej, jak jest traktor na metan, gdzie ty go tankujesz? Na przykład tego New Hollanda Metan Power. Zobaczcie sobie w małe traktorki.
Serio jest na metan?
Traktorki?
New Holland? Wiem, że Steyr coś tam kombinował z metanem.
Jest Metane Power. Zobacz se małe ciągniki. Tam jest ten taki na gąsienicach New Holland mały.
Ten na gąsienicach, nie?
No na metan. I gdzie ty go masz zatankować?
Ale który ten mały, mały New Holland? Który mały New Holland?
W, w...
W Holandyni.
O!
Ten na C N G?
Co?
Ten na C N G?
No C N G.
Ale C N G to nie jest metan. To jest sprężony gaz ziemny. No w sumie to metan, ale to się inaczej nazywa.
<laughs> To co z krowie z dupy, co?
Nie, sprężony gaz ziemny to jest po prostu to, co masz w miejskiej instalacji gazowej.
Co?
Mm.
I ten, raciborskie e, autobusy miały być na to.
Kuba, to jedź.
Ale
Kuba, dawaj, jedź.
Oblek jesteś majster.
kupili, ale w sumie nie kupili nic. Nie kupili nic. Co? Co ci mam zrobić?
No i znowu mam pełną maszynę.
Ej, jedź ty.
Wylałeś to? Aha, X D, co za trep.
Nie, jedź ty, bo...
Dobra, co sprawdzić, ile mamy minut? Dobra, dwadzieścia siedem, trzymajcie się na razie i bye!
Wina.